Cześć, to znowu ja, Mariusz. A dziś o jednej z najpopularniejszych, jak nie w zasadzie najpopularniejszej i zarazem najtańszej whisky single malt pochodzącej z Biedronki, Grangestone. Czy w ogóle warto jej spróbować? Kto za nią odpowiada i dlaczego jest tak tania? Na te wszystkie pytania spróbuję Wam dzisiaj odpowiedzieć. Zaczynajmy! Grangestone to whisky słodowa, czyli taka, która powstaje ze słodowanego jęczmienia, a nie na przykład z kukurydzy, pszenicy czy żyta. I kiedy brałem się za recenzję tej butelki w połowie 2019 roku, no dobra, mniej więcej w połowie 2019 roku, ta whisky cieszyła się już wtedy bardzo dużym zainteresowaniem. Przygotowując się do tego nagrania, byłem ciekaw, czy to zainteresowanie jakkolwiek zmalało. I powiem Wam, że ku mojemu zaskoczeniu ta recenzja jest wciąż jedną z najchętniej czytanych na moim blogu. Trudno Wam będzie znaleźć Grangestone na mapie szkockich destylarni, a to dlatego, że ta nigdy nie powstała. Marka natomiast została stworzona na potrzeby dystrybucji i sprzedaży taniego single malta w skali takiej globalnej przez szkocką firmę Quality Spirits International, która zajmuje się private labelingiem i tworzy różnego rodzaju marki, jak na przykład właśnie ta dla sieci Biedronka. Zanim jednak opowiem Wam o tej whisky trochę więcej, mam małą prośbę. Statystyki YouTube'a mówią mi nieubłaganie, że większość z Was, czyli na przykład Wy, którzy to oglądacie, nie jest subskrybentami mojego kanału. Ale aby YouTube nie zakopał mi tego odcinka, będę Wam wdzięczny za wszystkie komentarze, lajki i inne interakcje pod tym filmem, aby tych wyświetleń mogło być w nim jak najwięcej. Dzięki. Oczywiście do subskrypcji też zapraszam. Wchodząc na stronę Quality Spirits International, poza oczywiście Grangestone'em, którego marka ma w trzech wariantach, zobaczycie, że oferuje ona jeszcze innego single malta, Spey River. Tego dostaniecie w zasadzie bez większych problemów w większości sklepów internetowych w naszym kraju. Pisząc parę lat temu recenzję, byłem ciekawy, gdzie Quality Spirits International ma swoją siedzibę. Wziąłem więc Google Mapy, wkleiłem nazwę firmy i co się okazało? Firma mieściła się i nadal mieści, bo to sprawdziłem, pod Glasgow, tuż obok magazynów William Grant & Sons. William Grant & Sons jest odpowiedzialna za sprzedaż takich marek jak chociażby Glenfiddich, Balvenie, czy wydaje mi się jeden z najpopularniejszych blendów, Whisky Grants. Można więc założyć, że ta bliskość otoczenia jednych i drugich nie jest przypadkowa. Szukając jednak w internecie nie znalazłem żadnych informacji na temat tego, że część beczek z whisky pochodzi właśnie od WGS-u. Jeśli macie jakieś takie informacje, możecie mi o tym napisać w komentarzach. Grangestone'a w edycji Bourbon Cask, czyli tego tutaj z niebieską etykietą, dostaniecie w Biedronce za około 75 zł. Przynajmniej Tyle kosztowała ostatnio, jak sprawdzałem. Na stronie Quality Spirits International dostępne są jeszcze dwie wersje Grangestone'a. Jedna w beczkach po sherry, druga w beczkach po rumie. Finiszowane w beczkach po sherry i po rumie. Niestety nie są one dostępne w naszym kraju, chyba że coś się zmieniło, a ja o tym nie wiem i tu możecie mi dać znać w komentarzach. To, co jednak jest dla mnie takim największym zaskoczeniem, to to, że kiedy te kilka lat temu tworzyłem recenzję tej whisky, jej cena była bardzo podobna, czy była na zbliżonym poziomie i to jest chyba takie dla mnie najbardziej zaskakujące, że w momencie, gdy przecież przez te kilka lat ceny whisky wręcz szybowały, a niektóre urosły do tak astronomicznych kwot, że aż strach o tym myśleć. Cena Grangestone'a, nie mówię tu o jakości tej whisky, została w zasadzie nieruszona. No dobra, ale co sprawia, że Grangestone jest w zasadzie tak tani, a jego cena na przestrzeni lat nie zmieniła się? Mi do głowy przychodzą w zasadzie takie trzy elementy. Pierwszy to dystrybucja. Biedronka jest bardzo dużą siecią dystrybucyjną, więc ma ogromne możliwości sprzedażowe. Skoro ma ogromne możliwości sprzedażowe, może tego alkoholu kupić więcej po zdecydowanie lepszych cenach. To taka pierwsza rzecz. Druga rzecz to z racji tej wielkości Biedronka może negocjować zdecydowanie bardziej agresywnie. Po prostu jest w stanie bić się o każdy grosz, tym samym trzymając marżę jest w stanie utrzymywać cenę na naprawdę niskim poziomie, a przecież, zresztą ja już o tym wspominałem, Grangestone jest jednym z droższych alkoholi, jakie znajdziecie na biedronkowej półce. I w odróżnieniu do biedronkowej konkurencji, czyli Lidla, gdzie przecież tych whisky jest zdecydowanie więcej, a jak trafi się już jakiś spad z winnicy, który nagle zawędruje na półkę, to już powiedziałbym egzotyka. Tutaj Biedronka jednak stara się trzymać cenę alkoholu na zdecydowanie innym poziomie niż jej największa konkurencja. Trzeci taki element, który może wpływać na cenę, myślę, że też na pewno jeden z ważniejszych, to jakość samej whisky. No nie oszukujmy się, jest to młody destylat w pewnie słabej jakości beczkach przetrzymywany. Ta whisky też magazynowana jest najkrócej jak się tylko da, po to, aby szybko trafiła na rynek. No i te wszystkie elementy wpływają na te 75 zł, które trzyma się bardzo solidnie na naszym rynku. Ale też sprawia, że whisky jest atrakcyjna, cieszy się popularnością, no i w zasadzie w swojej kategorii cenowej no nie ma konkurencji, więc ludzie chętnie po nią sięgają. Tyle o dystrybutorze, producencie i tym, gdzie można ją znaleźć. Przyjrzyjmy się teraz temu, co znajdziemy na samej tubie i butelce czy etykietach butelki. Zakładam, że większość informacji, które znajdziemy na tubie, znajdziemy też na butelce. Przyjrzyjmy się więc tej butli i zobaczmy, czego możemy dowiedzieć się o tej whisky. Na samej etykiecie, zaczynając od samej góry, mamy taki emblemat z napisem The Whisky Collection i informację, że whisky ta była destylowana, leżakowana i butelkowana w Szkocji, no ale żeby być szkockim single maltem, takie warunki trzeba spełnić. Poniżej mamy nazwę własną, czyli Grangestone, oraz informację o tym, że jest to Highland Single Malt Scotch Whisky, czyli whisky pochodząca z regionu Highland i że jest to whisky typu single malt szkocka. Jeszcze niżej mamy The Grangestone Collection Scotland, informację o mocy, czyli 40% i pojemności 0,7 litra. Druga część etykiety to Bourbon Cask Collection oraz informacje o tym, że na pierwszym etapie whisky ta była leżakowana w beczkach z tradycyjnego białego dębu, jakiego nie podają, ale zakładam, że może to być dąb amerykański, bo jest po prostu popularny i też jednym z tańszych dębów jest. A w drugiej fazie, czyli pewnie już po wyleżeniu odpowiedniej ilości whisky ta została, czy po wyleżeniu odpowiedniej ilości czasu, whisky ta została przelana do beczek po ex-bourbonie, ale też ile czasu tam spędziła, producent nie podaje, zakładam więc, że niewiele. Na drugiej części butelki mamy informację, że w zasadzie jest to szkocka whisky typu single malt z regionu Highland, wyprodukowana i butelkowana w Szkocji, czyli w zasadzie to, co na froncie, i że została ona wyprodukowana dla Jeronimo Martins Polska. Tyle i aż tyle. Dobra, sprawdźmy, jak ona pachnie i smakuje. Będzie ładny dźwięk. Jest. Ok. Swoją drogą, jeśli chcecie podegustować z tego typu kieliszków, link do niego macie w opisie tego filmu. Dobra, co my tu znajdziemy? W zapachu ta whisky jest nawet całkiem ładna. Gdyby nie to, że ta alkoholowość dość mocno uderza w nos, to pachnie całkiem przyjemnie. Powiedziałbym, że czuć, że mamy do czynienia z single maltem. Jest taka słodycz, trochę bym powiedział takich owoców pestkowych, jabłek, może gruszek. Oczywiście bardzo dużo alkoholu. Może jakieś takie przyprawy korzenne i w zasadzie to tyle.
No dobra. I w smaku nie jest już taka przyjemna jak w zapachu. No tutaj na pierwszy ogień idzie ta alkoholowość i ona naprawdę daje czadu, a dopiero później gdzieś za nią pojawia się trochę taninowości i może ta właśnie słodycz, czy te owoce pestkowe, chociaż nie wiem, czy jabłko samo w sobie, bo je czuję tutaj najbardziej, można zaliczyć do grupy wielu owoców pestkowych, bo raczej nie. Whisky jest dość płaska w smaku i w zasadzie poza tą delikatną słodyczą, mocną alkoholowością i tymi nutami takimi owocowymi, delikatnymi nutami owocowymi, zbyt wiele nie prezentuje. Ten jej finish też jest, powiedziałbym, taki trochę taninowy, trochę pikantny, ale tak jak teraz o nim Wam opowiadam, no to w zasadzie niewiele się tam już dzieje poza tą pikanterią, która wciąż, że tak powiem, daje o sobie znać. Kolejne łyki, gdy już organizm przyzwyczai się do tej mocy, w zasadzie przynoszą więcej zawodu niż radości, ale jest na to sposób, bo jeśli ta whisky Wam nie zasmakuje, można z nią zrobić bardzo wiele różnych rzeczy. Ja na przykład pewnie wykorzystam tą butelkę do koktajli. Już widzę na niej dobre sauerki, widzę też na niej Rob Roya, coś na niej zrobię. Swoją drogą, jeśli o koktajlach na whisky czy drineczkach na whisky chcecie dowiedzieć się czegoś więcej, to tutaj podpinam Wam link do takiej mojej listy ulubionych koktajli. Sprawdźcie sobie. No dobra, słuchajcie, to tyle jeśli chodzi o Grangestone'a. Tak jak wspominałem, ta whisky w zapachu jest naprawdę spoko. W smaku dupy nie urywa, natomiast wciąż, jeśli spojrzycie na nią przez pryzmat wydanych pieniędzy do jakości, to ta whisky jest bezkonkurencyjna, bo tańszego single malta nie znajdziecie, ja przynajmniej nie znalazłem, więc znowuż, jako alternatywa dla popularnych blendów, wejście w single malta, który nie kosztuje stówkę, jest to jak najbardziej możliwe i to bez w zasadzie takiego bólu, wiecie, serducha, że jak nie zasmakuje, to będziecie musieli albo odłożyć na półkę i będzie tam leżało w nieskończoność, albo weźmiecie i wylejecie. Zawsze możecie kogoś poczęstować, to po pierwsze. Drugie, możecie ją zmieszać z drineczkami, czy w drineczkach i wstydu nie będzie. No a jeśli dzięki temu wideo dowiedzieliście się czegoś ciekawego, tak o Quality Spirits International, jak i o Grangestone, to będę Wam wdzięczny za lajeczka, komentarz. Pamiętajcie, byłoby miło, jakby mi YouTube tego filmu nie zakopał. No i w sumie to tyle ode mnie, więc do zobaczenia w kolejnych filmach.